Witejcie, moi roztōmili. Wiycie, musza wōm padać, że jak jŏ łaziōł do szkoły, to rechtory uczyli nos niy ino tak jak we pieśniczce piwo pić, karty grać, z dziołchami tańcować, ale uczyli nos matematyki, fizyki, elektrotechniki i logiki. Szczególnie w matematyce i w takich technicznych tajlach, kaj sie człowiek uczōł, bo jŏ je z wykształcynia technik. No i jak terŏzki suchōm, co w feryzyjach, radiokach puszczajōm zafleki na tymat zum Beispiel energetyki, i to jedni i drudzy, bo to niy je powiedziane, że ino strōna rzōndzōnco pierdoły ôsprawiŏ, ale i ta drugŏ tyż niy cołko prŏwda chce pedzieć. Bo żeby spokopić, ô co tak richtig idzie w tych cynach sztrōmu, to trzeba mieć piyrsze tako wiedza, że, ô, piyrszy taki, powiedzmy se, dogmat trzeba ôbalić, że elektrownie gazowe to sōm elektrownie ekologiczne. Niyprŏwda, bo w elektrowniach gazowych spŏlŏ sie gaz ziymny, kery skłŏdŏ sie z węglowodorōw, no, z przewagōm, znaczy je dużo wiyncyj wodoru niż w węglowodorach stałych czy płynnych. Ale to sōm tyż węglowodory, to sōm normalne, kopalne źrōdła energii i tak samo podlegajōm produkcji CO2 i produkcji pary wodnyj. I take robiynie, że ô, to my tu bydymy terŏz wszysko na gaz przechodzić, trzeba gruby pozawiyrać, psińco prŏwda. Bo gruby niywiela wiyncyj produkujōm dwutlynku węgla jak te całe gazowe. Co prŏwda produkujōm tyż inksze szkodliwe substancje, ale przi dzisiejszym poziōmie techniki wiynkszość z nich może być usuwanŏ. I to usuwanŏ tak, że to niy szkodzi za bardzo środowisku. Zresztōm, jak chce sie gaz ziymny spŏlić, by sie go chciało pŏlić w stopniu surowym, niyprzigotowanym do spŏlania, czyli zasiarczōnym, To by spolanie gazu było bardzij szkodliwe, bardzij jak wōnglo. Bo w gazie wydobywanym bezpośrednio z ziemi znajduje sie mnōstwo zwiōnzkōw siarki. A siarka spolōno tworzy tlenek siarki, a jak sie połōnczy z wodōm, to je kwas siarkowy. Wszyscy, kerzy mocie styczność ze kotłami gazowymi, to wiycie, że niy może tyn kocioł ôdprowadzać swojich spalin we normalnym kōminie. Ino kōmin musi być kwasoôdporny, bo inaczyj by mu tyn kōmin zostoł zeżarty. A bierze sie stōnd, że mimo ôczyszczaniŏ, to dalekigo ôczyszczaniŏ gazu ze siarki, to w tym gazie jeszcze siarka sie znajduje i szkodzi środowisku. Tak że to je bojka, że gaz je dużo lepszy. Niy, niy je dużo lepszy. No, je szkodliwy, zresztōm z wōnglo pozyskiwano energia tyż je szkodliwo. Ale energia pozyskiwano z fotowoltaiki i z wiatrakōw tyż mo swoje ujymne strōny. Bo taki propeler mo swoje termin użyteczności. Potym trzeba go utylizować. Trzeba by nŏprzōd wiedzieć, jaki je koszt utylizacyje, czy sie do to tak bezszkodowo utylizować. Czy te propelery na wodzie niy szkodzōm żeglarzōm, agroturystyce, wyglōndowi środowiska, czy niy szkodzōm na lōndzie zwierzynie, ptokōm. No niy wiymy tego jeszcze wszyskigo. Tak że niy biermy, że to je czysto energia zielōno. To sōm bzdury, to je fanaberia. Kożde pozyskiwanie energii kosztuje. Teroz i tak trzeba by zrobić, żeby tyn koszt bōł jak nojmyńszy. I czymu w Polsce postawili tama rozwojowi energii z fotowoltaiki i ze propelerōw? To je pytanie. I na te pytanie wōm niy ôdpowiadajōm. Tak richtig gŏdajōm ô tym, ale tak schować, żeby do wŏs niy dotarło. Sieci przesyłowe, kere sōm jednym z wielkich kosztōw, niy sōm przistosowane do przesyłaniŏ ôdy mie ze chałupy energii do systymu, ino ze systymu do mojij energii. A przistosowanie tego w pierōny kosztuje. Jak je tyj fotowoltaiki jakiś tam mały, tych propelerōw niy za wielki udział, no to jakoś to idzie, ale jak to by za gibko rosło, To by nos na to niy było stykło. Bez to trzeba to było przihamować. Władza to zrobiyła, no ale ci, co władzy niy lubiōm, co ji chcōm robić na tyn, to zaczli wrzeszczeć, że sōm przeciwnikami niyszkodliwej energii. A wōm godōm, że niy ma niyszkodliwej energii. Teroz tak, pijōndze z emisji, te ôpłaty emisyjne, kere naciepli nōm z Europy, no, jŏ sie niy do kōńca z nimi zgodzōm, no ale jak już sōm, to sōm, to te pijōndze idōm do budżetu państwa. Co budżet państwa może z tym zrobić? Ano, może dopłacić biydokōm, żeby mieli trocha wiyncyj geltu. Może przesmolić na swoje fanaberie. Może przeznaczyć na zum Beispiel nauka. Jedyny sposōb, jaki je mi znany, racjōnalnego magazynowanio i wykorzystywaniŏ powtōrnie energii elektrycznyj, to niy sōm akumulatory. Bo akumulatory majōm tyż krōtkõ żywotność, tyż ôgraniczōnõ pojymność. Ale idzie, aha, jeszcze muszã wōm padać coś takigo, że kożdŏ elektrownia, w kerej sie spŏlŏ ôlej ôpałowy, czyli mazut, kaj sie spŏlŏ wōngel, kaj sie spŏlŏ brōnotny wōngel, kaj sie spŏlŏ, no, gaz to niy tak kōniecznie, ale tam, kaj sōm take źrōdła ciynżko sterowalne, wymagajōm tego, żeby te kotły szły co nojmynij na 40%. Jak spadajōm poniżyj 40%, to produkcyjŏ przestŏwŏ być ôpłacalnŏ. Trzeba potym wysoke marże dŏwać, trzeba z klijynta ściōngać wiynksze pijōndze, bo tyn sztrōm zaczynŏ pierōnym drogo kosztować. A poza tym mōmy jeszcze taki Urząd Regulacji Cen Energii, kery przez wielaś tam lŏt hamowoł wzrost cyn, tak że, powiedzmy sie, te kōncerny energetyczne, niy wiym po co kōncerny, bo tyż lepij, aby niy było kōncernu, ino byłyby niezależne elektrownie i kōnkurowały miyndzy sobōm cynami i efektywnościōm, ale to już je inkszŏ sprawa. Niy mogły sprzedować prōndu z zyskym. Czyli niy mieli piniyndzy na rozwōj. Niy mieli piniyndzy na unowocześniynie. A jakby mieli pijōndze, zum Beispiel na to, żeby przi elektrowniach, w mōmyncie, kedy elektrownia, no, musi mniyj sztrōmu posyłać do systymu, to żeby tyn sztrōm przerobiała na wodōr. A wodōr to je jedyn ze składnikōw gazu ziymnego. Tyn wodōr szłoby, dwa możliwe byłyby sposoby. Jedyn, wciskać do systymu gazowego. Mieliby my bardzij kaloryczny gaz we powiedzmy se, systymie, abo magazynować i produkować sztrom wtedy, kedy go brakuje, kedy niy ma wiatru, kedy je noc, kedy je zima, kedy go trza wiyncyj, abo sōm upały bez lato i trza go wiyncyj. Wtedy mogliby my z tego wodoru dodatkowo produkować sztrom, niy ino z wōnglo, niy ino ze tych rzeczy kopalnych. No ale jak pijōndze sie przesmoli na hulanki, swawole, no to niy ma piniyndzy na naukowcōw. A naukowcy za 5000 ani za dwa, no to niy sōm radzi robić. Jak dostŏwajōm kaj indzij kilkadziesiōnt, no to wolōm wyjechać do Singapuru, do Niymiec, do Ameryki, do Wielkij Brytanii. I tam te nasze mōzgowce robiōm to, za co im tam płacōm, niykōniecznie wymyślajōm produkcyjõ wodoru, jego magazynowanie, a mogliby take coś robić u nos w Polsce, no trza by im było zapłacić. A poza tym jeszcze, co jeszcze? Elektryczne auta wymagajōm specyficznych akumulatorōw. Na razie tych aut niy ma za dużo, na te <clears throat> akumulatory tych ziem rzadkich styknie, ale co bydzie, jak sie coś zynknie i niy bydzie z czego robić tych akumulatorōw? Na wodōr auta tyż umiōm jeździć. Tak jak na propan-butan. Niewielkŏ modyfikacyjŏ silnika. Pomyśleć, jak zrobić bak na wodōr, żeby bōł bezpieczny. Bo wodōr mŏ ino jedna wada, tak jak gaz, kery mōmy teroz w dōma. Niy truje, ale umie szpryngnōńć. Tak jak w Gdańsku tyn drapacz chmur sie zynknōł, to jakby bōł gaz z koksowni, to tyn istny, co go ôdpuściōł, by sie ôtruł i niy byłoby problymu, ale by prawdopodobnie niy wylecioł w luft tyn wieżowiec. A tyn, skuli tego, że mōmy dużo w nim wodoru, je bardzij wybuchowy. Tak samo wodōr. Wodōr je ôgraniczōnŏ jego użytkowość, bo jak sie go połōnczy z tlynym w proporcji takiej jak w wodzie, to stanowi mieszanka piorunujōncŏ i wybuchŏ. I to je jedyn problym, kery by trzeba rozwiōnzać, a myślã, że nasze fizyki, nasze techniki, nasze biologi, chemiki byliby w sztandzie to ôpanować. Wtedy by szło nawet pomyśleć ô tym, że mōm elektrownia fotowoltaicznõ u mie na dachu, na mojij hacjendzie I mały generator wodoru, kery mi produkuje wodōr, i tyn wodōr je magazynowany bez cołke lato, kej tego słōńca je za dużo, i bez zima mie dogrzywŏ, i bez zima mōm na czym zrobić placki. Niy musza sztrōmu używać, niy musza tego. Ino musi iś postymp techniczny. No, z ôstatnij chwili dowiedziołech sie, że w Polsce bydōm, no, dziynki KGHM-owi ustawiane małe reaktory jądrowe. No ale widzicie, małe reaktory jądrowe, fajne rozwiōnzanie, mobilne rozwiōnzanie. Jŏ uważōm, że je to ciekawe pod wzglyndym technicznym, naukowym. No ale tyż mŏ jedna wada. Ôdpady po takim reaktorze tyż trzeba kajsik zutylizować, kajś przechować, a ône sōm nojciynżyj do zutylizowania i tyn. Tak że niy ma energetyki niyszkodliwej. Pamiyntejcie sie ô tym i niy dŏwejcie sie robić w bambuko ani przez tych, co nami rzōndzōm, ani przez tych, co by chcieli nami rzōndzić. No to do juzaś. Pyrsk, ludkowie.